Będę z wami szczery i póki co sezon ten jest naprawdę świetny, nie tylko jeśli chodzi o gameplay, ale również o samo lore. Bo tak, Blizzard ponownie dał nam sporo nowych informacji dotyczących wielu rzeczy, a to wszystko za sprawą dwóch nowych map do Stadium. Dzięki czemu mamy masę nowego lore, nowych faktów, a także postaci i kilku innych ciekawych rzeczy. Także cóż, przed rozpoczęciem zachęcam was jeszcze do zostawiania suba na tym kanale, bo nie powiem, ale mocno to motywuje, jak i również zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, gdzie możecie śmiało poruszać tematy czy to lorowe, czy gameplayowe z Overwatcha. I już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku, zanim przejdziemy do analizy, wyjaśnijmy sobie, jak Blizzard opowiada aktualnie historię, gdyż nie każdy musi to wiedzieć, bo cóż, jest dalej masa osób, która uważa, że fabuła Overwatcha stoi w miejscu po anulowaniu PvE, co jest kompletną bzdurą. Ponieważ Blizzard dalej kontynuuje swoje uniwersum, czy to za pomocą cinematików, różnych komiksów czy opowiadań, albo ARG. I tak, to właśnie dzięki tej ostatniej rzeczy mamy masę nowych faktów lub postaci, czy nowych wątków fabularnych. Jednak w jaki sposób? Cóż, informacje te są przekazywane nam głównie za sprawą różnych tabletów lub małych rzeczy, które pojawiają się gdzieś na mapach. Tu chociażby przykład wiadomości Frey z Maksymilianem na Monte Cristo lub zapowiedzi nowej tank na Koloseum. A jeśli chcecie wiedzieć coś na ten temat więcej, to odsyłam was do tych materiałów. W każdym razie Blizzard ponownie uraczył nas dawką konkretnego lore wraz z wypuszczeniem Route 66 i Kings Row na Stadium, dzięki którym dostaliśmy masę nowych informacji. Także przechodząc do analizy, to pierwszą rzecz, jaką musimy omówić, będzie Route 66 lub jak to woli kopalnia beczek i prochu, która cóż, w tym momencie przypomina znacznie bardziej kryjówkę Deadlock Gangu niż miało to miejsce przy pierwszej wersji. W końcu wreszcie możemy zobaczyć liczne loga na mapie, co umówmy się, ale naprawdę fajnie podkreśla ich obecność. Lecz to nie jedyna rzecz, która nam o nich przypomina, ponieważ jeśli dobrze się przyjrzymy, możemy zobaczyć, że na jednym z budynków został skreślony napis Freds na Frankis. No i dobra, ktoś z was może się zastanawiać, no i co z tego? Cóż, generalnie nie byłoby w tym nic ciekawego, gdyby nie fakt, że Frankie to jedna z członków Deadlock Gangu. I cóż, o samej bohaterce wiemy tyle, że ta jest młodą, ciemnoskórą kobietą o mocnej budowie ciała i krótkich, kręconych, lawendowych włosach, która dodatkowo wyróżnia się delikatną parą holo-okularów bez oprawek, a jej specjalnością jest hakowanie i wykorzystywanie mikrodronów do komunikacji i rozpoznawania. No ale tak, co do samej kobiety, to mamy o niej naprawdę masę informacji, na tyle dużo, że mógłbym o niej zrobić osobny odcinek. Problem jednak polega na tym, że nie wiemy nawet, jak ta wygląda, gdyż zadebiutowała ona jedynie w książce Deadlock Rebels, opowiadającej o przygodach młodego Cassidy'ego i Ashki.
Niemniej bardzo cieszy mnie ten drobny szczegół na mapie, gdyż pokazuje to, że Blizzard jednak nie zapomina o starych postaciach, nawet jeśli te poznaliśmy lata temu. Przy okazji nie będę ukrywał, że postać Franki jest dość ciekawa, gdyż to bodajże druga hakerka w uniwersum Overwatcha, jaką poznaliśmy, także cóż, jestem ciekaw, czy ta mała drobnostka kiedyś nas do czegoś zaprowadzi. Aczkolwiek idąc dalej, możemy natknąć się na ciekawe miejsce zaryglowane deskami, przy których pojawiają się tabliczki z napisem Top Secret i aby nie wpuszczać tam Aszki. Jednak czemu? Ano dlatego, że w tym miejscu znajduje się dla niej kompletnie nowy motocykl. Bo tak, dla tych z was, co nie pamiętają, to w cinematiku Reunion Cassidy pokonał cały gang Aszki, ostatecznie zabierając jej motocykl. I cóż, to co jest dodatkowo ciekawe z tym motocyklem, to fakt, że przez większość czasu Aszka chciała go odzyskać od Cassidy'ego, lecz ten ciągle mówił jej, że nie ma pojęcia, gdzie go zostawił, a przynajmniej do czasu, gdyż w pewnym momencie Cassidy chciał już zdradzić Aszce, gdzie ten zostawił jej pojazd, lecz ta ku jego zdziwieniu odmówiła, twierdząc, że już go nie potrzebuje.
Jestem dzisiaj we wspaniałomyślnym nastroju, aż może przypomnę sobie, gdzie zostawiłem twój motor.
Nie chcę go.
Co? Myślałem, że go uwielbiasz. Chyba blefujesz.
Ja nigdy nie blefuję. Powinieneś to dobrze wiedzieć.
Także cóż, tu ponownie Blizzard pokazuje, że pamięta o najmniejszych detalach, jeśli chodzi o fabułę, co naprawdę jest genialne. Przy okazji możemy założyć, że sam motocykl nie został kupiony lub bardziej ukradziony przez Aszkę, a raczej otrzymała go od swojego gangu, stąd ten napis, by ta tam nie wchodziła. Co według mnie jest fajnym pokazaniem więzi między kryminalistami, którzy mimo wszystko traktują się jak rodzina. Natomiast to, co jest najciekawsze w samej mapie, jest wnętrze góry lub magazynu, w którym możemy znaleźć plany Watchpoint Grand Mesa, czyli powiedzmy starej zbrojowni Overwatch z masą przeróżnej broni, która z naszej wiedzy znajduje się w górach skalistych w Colorado, gdzie obecnie stacjonuje Helix Security. Dodatkowo, co ciekawe, to miejsce to jest nam już bardzo dobrze znane, bo wiemy o nim od bodajże 2015 roku z artykułu Atlas News, w którym mogliśmy przeczytać, że do samego obiektu włamał się niezidentyfikowany mężczyzna, który samodzielnie pokonał personel Helix i ukradł z niego pewną broń, dokładniej karabin pulsacyjny i inne sprzęty wojskowe. No i tak, dziś wiemy, że był to żołnierz 76, który po swojej teoretycznej śmierci przyszedł tam, aby zabrać jakiś sprzęt. Niemniej, wracając do samej mapy, możemy zobaczyć na planie kilka karteczek, na których ukazuje się statek dowodzenia, jakieś drony czy ogólna rozpiska samej placówki. Natomiast to, co jest najciekawsze, to karteczka z napisem Serum Storage, która definitywnie sugeruje nam, że chodzi o serum super żołnierza, które dla tych z was, co nie wiedzą, daje takiej osobie nadludzki refleks, szybkość i siłę. Niemniej zastanawia mnie jedna rzecz, gdyż z tego co pamiętam, to samo serum zostało w którymś momencie zarchiwizowane przez ONZ, albo Stany Zjednoczone po masakrze w Zurychu, ewentualnie zniszczone, ale co do tego nie mam pewności. W każdym razie sam fakt, że serum to znajduje się w Grand Mesa, daje kilka pytań. Po pierwsze, czy Deadlock Gang ma co do niego jakieś większe plany, a po drugie, czy na pewno jest to serum super żołnierza? W końcu samych serum może być cała masa, równie dobrze może być to ta sama rzecz, która zmodyfikowała gorylę na Księżycu. Także cóż, tu mimo wszystko nie mamy pewności, czym jest owe serum, choć ja sam i tak uważam, że chodzi tu o te konkretne, już dobrze znam znane i które zostały użyte na Morrisonie i Reyesie. I tak, teraz przechodzimy do tak naprawdę najciekawszej rzeczy, jaka znajduje się na tej mapie, a mianowicie tajnej wiadomości Helix Security, z której dowiadujemy się, że do oddziału dochodzi nowy agent, który będzie stacjonował w Grand Mesa, a jego umiejętności są na najwyższym poziomie, gdyż ten przekroczył rekordy wydajności we wszystkich testach fizycznych, przez co Helix postanowiło umieścić go w roli szefa zajmującego się bezpieczeństwem Grand Mesa. I cóż, to tak naprawdę najważniejsza rzecz, jakiej dowiadujemy się z tej wiadomości, ponieważ niestety reszta jest zarchiwizowana, przez co nie znamy jej treści. Niemniej wygląda na to, że do oddziału Helix wkracza gruba ryba, która cóż, być może w przyszłości będzie nowym bohaterem. No ale tak, społeczność już zaczęła teoretyzować, kim może być ta postać i póki co gracze mają dwa typy. A pierwszym z nich będzie oczywiście Emre, który cóż, musi się gdzieś w końcu pojawić, a argumentem przemawiającym, że to właśnie on jest nowym członkiem oddziału Helix, jest fakt, że osoba ta ma niesamowite zdolności bojowe i zdała wszystkie możliwe testy fizyczne. Aczkolwiek cóż, ja sam bym osobiście na to nie liczył, gdyż sama społeczność ostatnimi czasy ma fioła na jego punkcie i próbuje go wpleść w prawie każdy możliwy wątek, co też nie jest dobre. Choć nie będę kłamał, że ciekawym by było zobaczyć byłego agenta Overwatch w Helix. W każdym razie drugim, nieco mniej oczywistym typem będzie postać Helio, która w fabule pojawiła się tylko raz, a dokładniej w cinematiku Recall na ułamek sekundy. I tak, co do samego bohatera, to nie wiemy o nim zupełnie nic, poza tym, że ten był w projekcie Titan jako concept art, gdzie miał posiadać uzdrawiające światło, jakąś ochronę i coś z elektrycznością. No ale cóż, czy bohaterem, o którego chodzi w tej wiadomości, może być Helio? Cóż, nie mamy pojęcia, aczkolwiek patrząc na to, że Blizzard ostatnimi czasy czerpie garściami ze swoich starych concept artów, tu przykład Hazarda czy Frey, to kto wie, być może teoria o Helio nie jest taka głupia. Niemniej podsumowując, z nowej mapy dowiadujemy się, że Deadlock Gang chce z jakiegoś powodu najechać Watchpoint Grand Mesa, aby prawdopodobnie wykraść stamtąd jakąś broń lub inne tego typu rzeczy. A z tego co wiemy, to Helix może mieć na ten temat jakieś informacje, skoro zdecydowali się natychmiast zatrudnić kogoś nowego na stołek szefa. Przy okazji, dla tych z was co nie wiedzą, to nie będzie pierwszy raz, gdy Deadlock Gang kradnie jakąś broń od Overwatch, gdyż jak dobrze wiemy, Cinematica Cassidy'ego ci ukradli kiedyś jedną z najpotężniejszych broni całej organizacji, jaką była Echo. Także cóż, co by nie mówić, ci mają już pewne doświadczenie.
Dodatkowo, co ciekawe, ktoś na Reddicie zwrócił uwagę, że teleskop ustawiony na krańcu mapy nie jest przypadkowy, a ustawiony tak, by widzieć najwyraźniej Watchpoint Grand Mesa. I cóż, pomimo tego, jak fajny jest to detal, tak dziwnie to wygląda, że kryjówka Deadlock Gangu i jeden z największych magazynów broni Overwatch jest od siebie zaledwie kilometr. W każdym razie coś powoli się szykuje i wygląda na to, że wątek Deadlock Gangu będzie z czasem bardziej eksponowany, a przynajmniej taką mam nadzieję. A przechodząc dalej, to omówmy sobie drugą mapę, jaką będzie Kings Row lub dzielnica Tamis, która szczerze jest chyba najlepszym pokazaniem niechęci ludzi do omników, gdyż praktycznie wszędzie możemy zobaczyć różne napisy na ścianach, na których ci otwarcie piszą, że nie chcą ich w mieście. Aczkolwiek to co abstrakcyjne, to na tej samej mapie możemy znaleźć gazetę, z której dowiadujemy się, że Mondatta został wybrany najlepszym człowiekiem roku, najpewniej jeszcze przed jego śmiercią. W każdym razie to, co jest jeszcze genialne w samej mapie, to ujawnienie nam, jak wyglądały omniczne więzienia, gdzie trzymano omniki. I tak, niektórzy z was mogą tego nie wiedzieć, ale same omniki w Kings Row nie miały łatwo, a po kryzysie omnicznym ci zostali wykorzystywani do ciężkiej pracy przez ludzi jako niewolnicy. Mało tego, o samym Londynie mówiło się wówczas, że ten był najokrutniejszym miastem dla ich rasy. Z tego też powodu Ramattra, mając swoją pierwszą armię, postanowił uderzyć właśnie w to miejsce, by wyzwolić stamtąd swoich braci, a następnie założyć tam twierdzę, aby Kings Row było bezpieczniejszym miejscem dla ich rodzaju. W każdym razie w końcu po latach możemy zobaczyć, jak ci mieszkali w Londynie i umówmy się, nie są to najlepsze warunki. Ale tak, przejdźmy teraz do największej rzeczy fabularnej, jaka pojawiła się na tej mapie, a mianowicie nowo budowane budynki Wishcars. Bo tak, jeśli trochę wyjrzymy za mapę, możemy w oddali zobaczyć dwie ogromne budowle robione przez korporacje. I nie powiem, ale wygląda to naprawdę świetnie i nie mogę wyjść z podziwu, jak to zrobiono. Tak, wiem, że mogę brzmieć na jakiegoś fanboya Overwatcha, ale w końcu po latach możemy zobaczyć, jak wyglądają budowle Wishcars, a przynajmniej w grze. Dodatkowo same detale z tym związane są według mnie naprawdę genialne, gdyż budowle te widać, że są niedokończone, pomimo jasnych fragmentów, które pokazują, gdzie co ma być. Jednym słowem, działa to identycznie jak u postaci Symmetry lub Lifeweavera, u których zanim damy ulta, też widzimy początkowy szkielet, jak ma to wyglądać. Także cóż, lorowo, gameplayowo jestem ukontentowany. Niemniej, co do tych dwóch budynków są jeszcze dwie ważne sprawy, a mianowicie czym one są. W sensie oczywiście, pierwszy z nich to raczej jakiś zwykły wieżowiec, w którym będą ludzie odpowiedzialni za działania w Kings Row. Natomiast co do drugiego, to tu sytuacja jest nieco ciekawsza, gdyż wydaje się, że może być to Akademia Twardego Światła. Jednak skąd to wiemy? Cóż, z Origin Story Lifeweavera możemy zobaczyć fragment samej Akademii, która wydaje się być bliźniaczo podobna do tego budynku w Kings Row.
Aczkolwiek w tej chwili zastanawia mnie, czemu ci budują tam akademię, w sensie czy planem Wishcars jest kompletna przebudowa miasta, czy jednak chcą stamtąd brać jakichś architektów. Dodatkowo tego nie wiemy na 100%, ale niewykluczone, że miejsce, w którym ci się budują, jest to Turning Green, które było planowanym rozwojem Londynu, mającym być nowym domem dla miasta Omników. Lecz jak dobrze wiemy, ostatecznie sama budowa została niedokończona przez atak Sektora Zero na miasto. Także niewykluczone, że to właśnie w tym miejscu znajdują się obecnie dwie nowe budowle Wishcars. Przy okazji to, co mocno mnie zastanawia, to kto za tym stoi. W sensie nie do końca wiemy, po co się ulokowali akurat w tamtym miejscu, choć jedyną logiczną rzeczą, która przychodzi mi do głowy, może być Symmetra. Aczkolwiek czemu? Cóż, jak dobrze wiemy z jej opowiadania, ta po spotkaniu z Niranem postanowiła nie odchodzić z Wishcars, ale używać ich środków do czynienia dobra, co bardzo dobrze klei się z tym, że dwa budynki są postawione właśnie w miejscu, gdzie miało powstać miasto Omników. W końcu, jak dobrze wiemy, Symmetra z Omnikami ma bardzo dobre relacje, a szczególnie samym Zenyattą, co nie powinno nas dziwić, że kobieta chce pomóc właśnie im, a szczególnie tym Omnikom, którzy są traktowani jako niewolnicy. Niemniej jest to tylko moja teoria, a nic potwierdzonego, choć nie będę ukrywał, że byłoby to bardzo ciekawe. Przy okazji, jeśli dalej oglądacie ten odcinek, to możecie zostawić w komentarzu hashtag Kings Row, gdyż będę wiedział, że takie analizy się wam po prostu podobają. No ale tak, przechodząc do ostatniej rzeczy, jaka się pojawiła na tej mapie, to będzie to dziwny posąg nieznanej nam postaci, pod którym możemy przeczytać, że sponsorem tego jest samo Wishcars i rodzina Singhania. I cóż, tak jak samą korporację znamy, tak owa rodzina jest nam zupełnie nieznana, a to nazwisko pojawiło się chyba pierwszy raz w fabule. Niemniej może to oznaczać wszystko, być może jakiegoś niezapowiedzianego bohatera z Wishcars, może jakiegoś nowego antagonistę z korporacji, który będzie chciał położyć kres Lifeweaverowi i Symmetrze, a może być to zwykłe losowe nazwisko, które nic nie oznacza. W każdym razie, co do samego posągu lub hologramu kobiety, to tak, według mnie wygląda bardzo podobnie do tego z Circus Royal, lecz nie wiemy, kim jest. Co prawda może być ona jedną z, powiedzmy, założycieli miasta, aczkolwiek nie mamy na to żadnego potwierdzenia. No ale tak, póki co szykują się nam dwa naprawdę ciekawe wątki, jakimi będzie atak Deadlock Gangu na Grand Mesa i rozbudowa Wishcars w Kings Row. I szczerze, nie spodziewałem się, że z tych dwóch map wyniknie tyle lore contentu, w sensie oczywiście spodziewałem się, że coś dostaniemy, ale nie, że aż tak wpływającego na fabułę. A tu wygląda na to, że czekają nas naprawdę ciekawe rzeczy. Przy okazji, jeśli tak ma wyglądać wypuszczanie nowych map do Stadium, to liczę, że będzie tego w przyszłości znacznie więcej. Ale nic, póki co trzeba poczekać na jakieś komiksy lub co bardziej prawdopodobne opowiadania, które jakoś poruszą nam te wątki. No i tak, z tego miejsca zachęcam Was jeszcze raz do zostawienia suba na tym kanale, jak i zapraszam Was serdecznie na naszego Discorda, do którego link macie w opisie i już nie przedłużając, to dziękuję Wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.